się! Sindri! O! o czy mnie oczy nie mylą? To naprawdę Atreus kopelat, przyjacielu! Aleś ty urósł! E, no, fakt. Hmm. To zapraszam za mną. Brock wspomniał, że potrzebujecie bezpiecznego lokum, więc wasze ulubione krasnoludy śpieszą z pomocą. Nie macie nowych ulubionych krasnoludów, co? Nie znamy żadnych poza wami. I dobrze. Idźcie przodem, przyjaciele. Dokąd teraz? Do najczystszego domu w całych dziewięciu światach. Chciałbym, by pozostał czysty. To taka ogólna uwaga. Kradę się. Po tej aferze z Torem postanowiliśmy dać wam schronienie do czasu, aż obmyślicie dalszy plan. Zaraz będziemy. Zamieszkaliśmy w świecie między światami. Przynajmniej nie musimy się tu obawiać fim winter ani wzroku Odyna. No i widok jest piękny, o ile lubicie migotliwą, szarą pustkę. Świetne miejsce, Syn. Właściwie to chcemy omówić pewien plan. Naprawdę. Chodźcie, chodźcie. A, tylko wytrzyjcie buciory. Bardzo dokładnie, proszę. Nie wytrzesz butów, prawda? No trudno. Sypialnie są tam, z tej strony jest kuchnia. Czy ktoś chce coś zjeść? się? Chcesz? Nic od ciebie nie chcę. Chcemy tylko dostać się do Hajmu i uratować Tyra. Tyra? On żyje? Przecież... Co? Spokojnie. On wszystko wie. Wszystko? Buntowałeś mojego syna. Nie, ja, ja go pilnowałem. Dla ciebie. Dzięki mnie nic mu nie groziło. No powiedz twarzy. Teraz najważniejsze jest, żebyśmy mogli znów podróżować między światami. <gry> Możesz nam pomóc? Tak, pewnie. Tylko, tylko. Nanieśliście tyle błota. To dlaczego nadal nie można podróżować? Szczerze mówiąc, nie. Nie obędzie się bez Twojej pomocy. O, Huldrowi bracia w końcu potrzebują usług największego mędrca świata. Nie cieszyłbym się tak. Ej! Nie! tak szybko! A ten skąd się tu wziął? I co tu w ogóle, że jeden? To mój syn. Na jarn co też się z nim stało? Jest za wysoki. Nie wygląda. Tak. To po tobie. Dobra, znajdźmy mu coś, co nie będzie za krótkie. Chłopak dorasta zakuta pało. Sam nigdy nie byłeś kołowącem. Ej. No nie ma co płakać. Ale będziesz go musiał teraz znacznie lepiej pilnować, kolego. Oj, stara się. Zaufaj mi. Dobra, zajmijmy się waszym sprzętem, zanim znów znikniecie. Zacznij od tego. Hmm, przywaliłeś. Hm. Może po prostu wykuję ci nową. Wolę zachować tę. Hmm, tak, zobaczę, co da się zrobić. W międzyczasie, będziesz musiał pochodzić z czymś zastępczym. W tej chwili materiałów starczy mi tylko na jedną tarczę. Przynieś mi więcej surowców, to może wykuję coś jeszcze. Jeśli dzieciak ma zamiar dalej rosnąć jak szalony, nie nadążysz z kupowaniem mu nowych ubrań. Wygląda na to, że Fimbulwinter nie oszczędza naszego topora. Daj go tu. Potrzeba mu trochę brokowej czułości. Znalazłem twoje fanty. Wrzuciłem je do skrzyni. Co ty byś mnie zrobił? Rozejrzę się trochę po domu. Daj znać Sindriemu, jak będziesz gotowy. Dziękuję. Świetny ten dom, Sindri. Sam go zbudowałeś? Gdzie ten pancerz, co ci go wykułem? Zużył się. To ja, jak ten wół, harowałem wykuwając zbroje najróżniejszej maści, by dojść do takiej maestii, a ty przychodzisz do mnie i prawie że tyłkiem siedzisz! Może zaczniesz wreszcie trochę uważać na pancerz, co? Wątpię. Tylko nie daj się teraz zabić, dobra? W porządku. No proszę, wiedziałem, że jesteś głodny. Mm. Chodź, zobacz. Najwyraźniej przechowują tu jedzenie. Jak złodniej je będę miał w czym wybierać. Podoba ci się mój dom. Jak odblokować i światy? Potrzebujemy czegoś z zaplecza warsztatu. Chodźcie! I przynieście głowę. Dobrze. Gdzie dokładnie przebywa Ty? Jest uwięziony w jakiejś kopalni. Tylko tyle wiemy. Hmm. W tym świecie aż się roi od kopalni. Trzeba zawęzić obszar poszukiwań. O! Wiem! Pogadajcie z Durlinem. Kto to? To nasz kuzyn. Tak jakby. Pracuje w biurze bezpieczeństwa w mieście. Powinien mieć dostęp do szczegółowych danych o kopalniach. No i wiem, że nie przepada za Odynem. Dlatego twoja mama szukała u niego pomocy, kiedy próbowała wszcząć rebelię. Gotowy? Rebelię? Wiedziałeś o tym? Nie wiedziałam. Przywódca rebelii, który znał mamę? Brzmi jak strzał w dziesiątkę. Chyba przegapiłeś moje. Dada. No cóż, mówi się trudno. Zaraz wszystko na oliwie. Spotkamy się przy bramie na zewnątrz. Przywódca rebelii? Durlin? <gryw> Przywódca z niego jak z koziej dupy trąba. Ha? A ty? Ty to pamiętasz wszystko tak, jak chciałbyś pamiętać, no nie? Wydaje ci się pewnie, że Durlin już przebiera nogami na myśl o spotkaniu z przybłędami szukającymi Guza. Co masz na myśli? Pomoże nam czy nie. To nieważne. Nie mam w zwyczaju wyrażać się niepochlebnie o mojej własnej rodzinie. Z wyjątkiem tego, tu, patafiana. Gadaj zdrów. Dobra, idź psuć krew Turlinowi. Sam się przekonasz, jaki jest. Tylko wiedz, że możesz się zdziwić, jeśli przywykłeś do przyjaznych krasnoludów. Przygotuj się, że będzie ciągle zrzędził i w ogóle dziwnie gadał. Kontrast między wami wydaje się porażający. Zawsze chciałem odwiedzić wasz świat. Svartalfheim wydaje się wyjątkowy. Svartalfheim? Głupia nazwa asów. Wyglądamy ci na ciemne elfy? A, no tak. Macie dla niego inną nazwę. Nidavelir. To również nazwa jego stolicy. To tam znajdziecie Durlina. To miasto przerodziło się w wylęgarnię fanatyków Odyna. Dzisiaj żaden szanujący się krasnolud nie postawi tam nogi. Przykre, ale prawdziwe. A jak tam się w ogóle miewa nasz ulubiony błękitny parweniusz? Jak mnie nazwałeś? <laughs> Doskonałe. Słyszysz? To jakiś rodzaj smoków? Są tak daleko, że nie umiem ocenić ich rozmiarów. Co ty robisz? Nie są dla nas groźne. Poza tym i tak jesteś za daleko. Będziemy potrzebować bifrostu i głowy. Brok? Ty dotykaj. A, czyli to z tym potrzebujecie mojej pomocy. Otóż to, urządzenie jest dostosowane do twoich rozmiarów. Dzięki niemu łatwiej przyjrzysz się problemowi tymi twoimi oczami z bifrostu. Dobrze. Czyli mogę jakoś tym sterować? O, nie. Nie, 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 nie. To macie utrzymać w miejscu, kiedy będziemy ci świecić w oczy. Sidry, ha, ha Otwórz oczy. Szybko! Ach, miałem nadzieję, że nie będę musiał użyć zacisków do powiek. Dalej! Dobrze! Dobrze! Tak! Teraz strzel! To wciąż! Nieprzyjemne! Teraz my! Chodź! Szybko! Idę już, idę! ja jak kresbel! Za co to było? Wkrótce się przekonasz. Muszę tylko poprawić... Już, gotowe! Widzisz? Zero trwałych uszkodzeń. Sam zaraz doznasz trwałych uszkodzeń! się rzuć mną, żeby dostał rogami! Co? Na żartach się nie znasz, stary capie? Bifrost jest uszkodzony. Teraz, kiedy do korzystania z bram służą nasiona igdrasilu, nie będziesz już potrzebować stołu ani bifrostu. Był dla mnie źródłem światła. Okej, okay, rozumiem. Coś wymyślę, ale najpierw podejdź. Pokażę ci, jak to teraz działa. klucz w runę Svartalfheimu, tę po prawej, a potem się skoncentruj. Traficie na mokradła w pobliżu miasta Nidavellir. Udajcie się na rynek i podpytajcie o Durlina w tawernie. Na pewno będą go tam znać? Durlin nigdy nie wylewał za kołnierz. Oczywiście mógł się zmienić przez lata, ale znając go... Wodwie. Chciałeś iść z nami? O, mógłbym tam wpaść, ale mokradła są... Mokre. I pełno tam ponurników niebezpiecznych, oślizgłych, mierdzących. Powodzenia! Dzięki. W chwilę, co? Powodzenia! Ha! Czujecie to? Co takiego? No, wszystko. Powietrze jest ciepło. Chyba możemy użyć tej łodzi, jeśli zdołam ją wyciągnąć. Ostrożnie. Z jednego szpiega mniej. <truh> oh, oh! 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 Zapowiada się interesująco, Atryusie, byłeś nieostrożny. Ale wyciągnąłem łódź. Możemy popłynąć tymi kanałami. Po co ten łańcuch nad wodą? Pewnie cumuje tu prom towarowy. Tylko że chwilowo go tu nie ma. Hmm. Nie mogę uwierzyć, że mama przewodziła tu rebeli przeciwko Odynowi i nigdy o tym nie wspomniała. Mogło to mieć związek z faktem, że rebelia nie do końca się powiodła. Przeszłość Twojej matki była jej prywatną sprawą. Pytałeś się o to? Skup się na wodzie, wypatruj surowców. Jeśli nigdy nie pytałeś mamy o przeszłość, to o czym rozmawialiście, gdy się poznaliście? Po prostu powiedziałeś jej: Kobieto, pilnuj domu, ja idę łowić ryby w rzece. I wyszedłeś na pięć dni? Nie. łowiła ryby znacznie lepiej ode mnie.